Nadal nie rozumiem, dlaczego zamiast pięknego manikiru, jak z Instagrama, wychodzą Ci brzydkie, nieestetyczne zadziorki. Przecież dobrze wiemy, że wynika to z faktu, że jesteś dobra w tym, co robisz, ale źle dobrałaś technikę i produkt do konkretnej płytki paznokcia. A przecież rozwiązanie jest proste. Zobacz moje szkolenie online, wykład 40 rodzajów skórek, dobór produktu do płytki paznokcia. Dzięki niemu zrozumiesz, jak za każdym razem pracować, żeby efekt był fenomenalny. Zobacz na przykład tutaj. Skóra mokra, płytka elastyczna i giętka, płytka wachlarzowata. Tu koniecznie użyj frezu baryłki, żeby idealnie dopasował się do płytki, a nie zrobił w niej dziury. A tu na przykład paznokieć krogulczy. Tu koniecznie użyj frezu karbidowego w kształcie trapezu. On świetnie będzie cały przylegał do paznokcia i za jednym zamachem usunie nabłonek, bez żłobienia rowów. A czy użyć cążek czy nożyczek? A może keratolityku? A może wysuszać płytkę paznokcia? Ha, oto są pytania. Odpowiedzi znajdziesz po pierwsze w szkoleniu 40 rodzajów skórek, dobór produktu do płytki paznokcia, ale nie zaszkodzą też dwa genialne kursy praktyczne. Manikir kombinowany kontra manikir bezcążkowy oraz klasyk klasyków, praca frezarką. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do Akademii Online, jeżeli chcesz pracować bez stresu, bez problemu, z mega ładnymi efektami.